You're gonna be a tough act to follow, and you better believe it. Just take a bite and see that it's gonna be too much to swallow. You better believe it. Yeah, I got one more trick, but you're gonna be a tough act to follow, to follow. All the people wanna go with desire, like the streaming with the fish in the ocean. Stay away, never come under fire. They will never ever show an emotion.
Hej, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w kolejnych plantach. Jest pewna sprawa do zrobienia. Peashooterem, czyli inaczej groszkostrzelcem, podejść do dmuchawca. Dawaj, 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 dawaj. O rany! Or! Serio? Rety, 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 będzie bo... Cio, bo ktoś o tym pichał. Ktoś o tym pisał. Ej, ale bajer, dobra, fajna rzecz. Kurczę, nie spodziewałem się, że aż tyle. Diamenty, wszystko, monety, super. Tylko co się stało z biednym dmuchawcem? Mam pewne teorie, aczkolwiek wszystkie sprowadzają się do tego, że odszedł. Smutna historia, dobra, nie aż tak smutna. Bawimy się dalej, słuchajcie. Nie wiem, czy Diffbot, fajnie też by było znaleźć coś, ja to zresztą sam sobie znajdę, bo myślałem, że was poproszę, ale sam sobie też znajdę. No, gdzieś na grafice na pewno na Google jest jakaś mapa. Weź gnoma? Zdobyto gnoma! Ej, bez kitu, muszę gnomów szukać, super. Grafika z całą mapą, w której będą zaznaczone wszelakie questy i zadania tutaj z miejscami, tak? Ich rozpoczęcia. Fajnie by coś takiego było dorwać i mam nadzieję, że to gdzieś na internetach jest, więc spoko, jakoś sobie wydaje mi się poradzę. Diffbot, włącz powitanie numer 7, robimy kolejne zadanie, bawimy się na razie w singlu. Wiecie co? Póki jest ta wersja próbna, to zapobawmy się w singlu, a multi sobie, no kurczę, singiel jest czymś odmiennym, multi już na chwilę, no darujmy sobie, jak będzie już pełna wersja i tych trybów, no wszystkie będą tryby, tak, już dostępne, to sobie wtedy multi będziemy ogarniać. Teraz tam dwa tryby są, to jest bez sensu za bardzo. Fajerwerki starożytnych, specjalna operacja, udaj się na szczyt Zen i zdobądź fajerwerki starożytnych. Dawaj, nie wiem czy, a możemy to robić peashooterem. Kadecie, Diffbot 3000 ma dla ciebie niespodziankę, kolejne zadania. Aha, pisało chyba multum osób, jak się czyta Diffbot. Połowa inaczej od tej drugiej połowy, także... A wiecie, ja i tak to mam gdzieś, więc... Będę czytał sobie po swojemu.
Wygląda na to, że doktor Zombos i jego zombie załatwiają kilka spraw w Zomburbii. Zombos. To chyba też dobrze czytam. Czy są jakieś insynuacje? Możecie się wypowiedzieć, jak wy czytacie. Bardzo chętnie wysłucham waszej historii. Ich baza będzie niechroniona. To niesamowita szansa na zadanie wrogowi potężnego ciosu. Przyjmij ich zadanie i zdobądź starożytne fajerwerki, dzięki którym puścimy zombie z dymem. Musisz zabrać je z rąk Sensei Wybuchobuma. Pokonaj go i przynieś nam materiały wybuchowe. Do dzieła. Okej. Okej. O, szczyt Zen. Tu jeszcze nie byliśmy na tej mapie. Okay, ale to wiecie, mapy wszystkie poznamy sobie już na multi. Groszko strzelcem. Wiecie co? Różą nie, tym nie. Weźmy sobie piszootera. Dlaczego by nie? Niech mnie zrzuci i możemy śmigać. Czy to jest znowu... Tak, to jest znowu w ramach obrony. Więc spoko i tak będę grał różnymi postaciami. Runda rozpocznie się wtedy, gdy ja będę chciał. Dajcie mi różę, bo róża jest spoko. Później na multi sobie będziemy bohatera. A jeszcze ciebie i ciebie. I znowu będę musiał kamerkę przesunąć na dół, albo już to zrobiłem. Kaktus. Come on, jesteście ready wszyscy? Aha, czułość, okej. A trójeczka, chodźcie. Wy w sumie nie możecie tak szybko, ale ja mogę. Bronimy tego. W ogóle podziwiajmy mapę. Kurczę, ale fajna. No już się nie mogę doczekać naprawdę ogrywania multi całego, ale singiel mnie tak jakby teraz bardziej, jeszcze bardziej wciągnął. Tego, teraz, wiecie. Jedno lepsze od drugiego, nie wiadomo co tu robić. Najlepsze fajerwerki robi się z zombie. Pam, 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 pam. Dawaj, następna fala, zdrowie ogrodu. W sumie przydałoby się też trochę sticker packów, to znaczy no tych batonów pootwierać, bo już widzę, że tutaj mam lekką biedę z tym wszystkim. Ale to sobie pootwieramy, zaraz potem pójdziemy do sklepu z naklejkami i pokupimy coś, może jakąś postać nową też zobaczymy. Fajna sprawa i wydaje mi się, że będzie ciekawie przy tym losowaniu. Come on! Komandor Kukurydz, Kaktus, Mati YouTube. Mati YouTube. Co to jest? Ciekawe, gdzie są ci ninja. Ninja. Aha, i w ogóle dzięki wielkie za 9000 subskrypcji, które wybiło chyba w niedzielę w nocy. W nocy. Teraz walimy do 10 tysięcy i będzie taka pierwsza, taka grubsza rocznica, a później następna na 100, to chyba za parę wieków, ale dobra, ale nic, ale fajnie, fajnie, dzięki wielkie. Także super, super, że jesteście. I fajnie, że planty mają oglądalność. Gra, którą lubię grać, którą uwielbiam grać i jeszcze oglądalność wysoka. To są dwie rzeczy, których bym się nie chciał nigdy pozbyć, tak? Ale wiadomo, no planty też nam przebrzydną po 100 iluś odcinkach i życia innego nie będę miał. Fala idealna, tylko że za dużo chyba się nie wykazałem. Tak? A nie, zabiłem trzech. Tu i tak dobrze.
Para pa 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 pa, nowa róża mi się podoba. Kurczę, róża, te nowe postaci są naprawdę fajne i przemyślane. Oprócz w sumie, no okej, trzy nowe postacie doszły, tak, do roślin i do zombie. I są fajne, tak, ale na przykład w obu drużynach ta jedna z tych trzech postaci totalnie mi nie przypada do gustu, to jest pomarańcza i jakoś sobie nie umiem nią radzić. Jakoś to mi do mnie nie przemawia. I tak samo w zombie mały EMP. Totalnie, on ma zdecydowanie fajny atak, ok, ale 50 punktów życia. Nic nie zdążysz w tym czasie zrobić. Nic, bo to są dwa strzały z groszkostrzelca i już go nie ma. Dwa celne, a zazwyczaj na myszce wszyscy umieją celować i dwa strzały wystarczą bez problemu, żeby takiego EMP-ka załatwić. No, może nie akurat w tym momencie, bo ja tu nie pokazuję jakiejś klasy przy tym celowaniu, bo wiem, że to są boty i nie muszę się tu jakby z tym srać za bardzo. Co tu posadziliście? Nie wiem. Nie wiem. Ej, można tu chodzić. Okej, super. Bałem się, że się jakoś utopię. Ale jestem podlany teraz, kurczę, wody. Come on. O, ninja! Nowe postaci. Dobra, wyrzuciłem groszka i później strzelałem. To było trochę nielogicznie, bez sensu i słabe Mati, słabe Mati, słabe, słabe, słabe. Nie wiem, ja mam coś z głową w tym momencie, stwierdziłem, bo już myślę o plantach trójce. Ciekawe, czy będą. Mam nadzieję, że tam za półtorej roku czy za 2 lata sobie się coś pojawi. Prawda, byłoby super. A, dobra, jeszcze mam 4 takich. Poziom drugi! Dziękuję, wyhoduj roślinę. Ktoś tam pisał, że opłaca się robić zadania. Ja już wiecie co, z robieniem tych zadań w tych plantach ja już po jedynce mam dość. Autentycznie. Tam w jedynce były non-stop tylko i wyłącznie zadania. Ale tutaj też sobie będziemy robić. Ale to wiecie, może potem na multi. Teraz singiel i tu odblokowywanie nagród, nagrody, jakieś znajdźki, tą mapę trzeba poznać. A co za tym idzie, trzeba ograć singla i to dosyć srogo ograć singla. A macie fasolkę, spierdzielam stąd. O. Nie mają pasek życia, ciekawe co oni są tacy jakieś lepsi, tak? Ci poprzedni nie mają tego takiego paska życia. A kukurydza, widzę, że się wykazałeś. Czekaj, bo tu mi monety znikną, a ja muszę je pozbierać. O, dzięki. Dokładnie. Fala następna. Ile? Ciekawe, czy będzie 5 tak jak poprzednio, czy... Mistyczny Zensei Sale, to on ma nasze fajerwerki. Aha, czyli w tym momencie fala bossów, zadanie. Ostatnia fala to jest to.
Mistrzu! Mistrz mnie zaatakował. A pytanie, co tu się wyrabia, bo trochę się czuję szkalowany przez ciebie. Odejdź, trójeczka. No ja muszę uciec, bo życie mi troszkę dogorywa. Mistrza Zen sobie może najwyżej zostawimy na koniec. Ale patrzcie, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję postaci, to nawet jest na dosyć fajnym poziomie, naprawdę. Tamta sobie walczy. Nawet ja tu nie umiem pokonywać tak, jak powinienem. Każdy sobie walczy ze swoim. Gdzie jest ten mistrz Zen? No, bo myślałem, że już go załatwiliście, ale to raczej by było trochę bez przesady, tak szybko to zrobić. Jeszcze beze mnie, bez mojej pomocy. Jehej! Załatwiony. Ukończono falę, przewróć się. Dzięki. <laughs> Wow, masz fajerwerki, jadłem metal. Co? O co chodzi? Jestem już w drodze, weź fajerwerki. No dobrze, pytanie... Aha, to już samo z automatu tak jakoś działa. Fajnie jeszcze jakby było na przykład dodane, że muszę tam gdzieś śmigać do góry po te fajerwerki, je wziąć i wrócić. Ale nie, ale jest tak bardziej, bardziej ubogo. Ale to nie zmienia faktu, że i tak fajnie. Zadanie wykonane, dostaliśmy 5200, wróć na podwórko, idziemy otwierać paki, idziemy otwierać naklejki. Przynajmniej jedną naklejkę z postacią nową, bo jestem ciekaw, co dostanę. No wypadałoby zacząć to otwierać, żeby mieć te postacie, jak już multi się zacznie, żeby być już obkupionym w postaci. Ale to i tak nie zmienia faktu, że mamy tylko 10 godzin dostępne. Przywódca! Come on. Sklep z naklejkami. 138. Uzupełnianie sklepu? O co chodzi? Z tym uzupełnianiem? O co to znaczy? O, dobra, w tym momencie. Pakiet fenomenalnych postaci. Wiecie co? A wśród na pewno znajdziesz co najmniej jeden bardzo rzadki przedmiot. Masz ogromną szansę na zdobycie bardzo rzadkiej postaci. No teoretycznie, ale najpierw to. Chcę kupić, uwaga, BUM! Dostałem fenomenalnego kaktusa. I on rzeczywiście odblokowano skamieniały kaktus. Rzeczywiście jest fenomenalny, a po drugie, że wygląda genialnie, wygląda świetnie, naprawdę zobaczcie. Ale mi się podoba. Dobra, wstecz. Super, super, naprawdę fajna opcja. 75 tysięcy. Pytanie, czy zbieramy, czy zobaczymy na przykład, co tu wyskoczy. Czy zbieramy na kolejną postać? Zbieramy na kolejną postać, idziemy się przebrać w kaktusa. Idziemy zobaczyć, co to jest za kaktus. Wybierz postać, come on. To i on.
Nie no, fajnie wygląda. Tylko strzela jakoś inaczej. Okej, coś podobnego, coś w stylu Peashootera, tak nie wiem, zobaczymy. A też ma daleki zasięg tego? Pokaż, jaki jest zasięg tego strzału. Zasięg jest w linii poziomej. No, w linii, tak? Nie ma jakiejś elipsy czy coś, czy to ten pocisk opada, tylko po prostu on sobie strzela tym jajkiem czy czymkolwiek, jakimś kamieniem, jakąś pisanką, nie mam pojęcia. Idziemy do Diffbota. Chodź. Nagranie powitania, próba 10 098. Bombastycznie jesteś najsuperowszym agentem na świecie. Błąd. Straszne powitanie. Usuń. Czyli co? Mamy tak. Przedostatnie zadanie. Musimy zaatakować zombie i trzymać ich z dala od naszych terenów. Rozpocznijmy to. Świetnie ci poszło z tymi fajerwerkami, kadecie. Diffbot 3000. Nie nacisnąłem nic, na ciebie patrzy. A więc wróćmy do fajerwerków. Kiedy... No kurczę, nie nacisnąłem drugi raz. Co jest? Zdolność obchodzenia się z materiałami wybuchowymi salsą. Przetestuj niszczycielskie, odstraszające właściwości fajerwerków. Dzięki salsie łatwo się kleją. Do dzieła. Okej. Nowość. Wybuchowe nagrobki. Wow, co? Straszna gra. Jakie insynuacje. Zniszczo... Dlaczego? Mamy niszczyć groby. To jest... Nie no, to trochę dziwne. Czemu takie coś zrobili? No tu nie chodzi o to, że to jest fajna zabawa, tylko to samo wyrażenie niż zniszcz groby to tak nie, no, nie fajne za bardzo. No nie fajne, ale dobra, załóżmy, że to nie wiem, jest od zombie, to nie są groby, kto to tłumaczył? Kto to tłumaczył? To nie są groby, tylko te postumenty takie. Brawo, tłumaczenie polskie Electronic Arts. No podziwiam, naprawdę. Zajmijcie się czymś. Się nie chcę z wami gadać. Dobra, next step jest tutaj. Ja, ale 46 punktów życia, co to ma być? Tak szybko mi to odjęli? Wow, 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 wow. Wow, wow. Nie chcę tu zginąć. O, ten kaktus jest trochę taki biedny, ale walczymy nim. No, dobrze. Dobra, o to chodziło. Czy jeszcze tutaj jakieś zombie się pojawi? Czy nie bardzo? Nie chcieliście? Luzik. Rozstawianie kolejnego fajerwerku. Przywódca drużyny, nara. Nie ma żadnej przywódcy. Cały czas mnie ciekawi, co to jest tam w oddali. Poza tym muszę tak poznawać teren trochę. Cio, bo ten mnie goni.
Jak dostał w twarz prosto, to od razu mu się ta trumna zniszczyła. Ale dobra, nic. Cel następny jest tutaj, więc sobie zrobimy tutaj króciutko. Powiem tak, fajnie ten kaktus wygląda, mi się podoba, ale nie jest jakoś super mega skuteczny. Zobaczymy jak przeciwko zwykłym graczom. Ale fajnie wygląda, taki, mogli go zrobić bardziej szarego, nie taki dziwny kolor, tylko bardziej szary. Okidoki. Dobra, coś skorzystaj z działa, by przelecieć w pobliże posiadłości. Dobra, działo. Ja już się boję, co to będzie robiło. Użyj działa w toku. Aha, taki duży, tak samo jak tam. Shot me. Quinjet taki. Pum, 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 pum. To co, podejrzewam, że to? Uruchom działo. Wsiadamy. O kurcze. A dlaczego ja się musiałem wpakować w centrum zombiaków? Niech mi ktoś to wyjaśni. Atakuje zomburbie. Macie. Niech się ktoś tym zajmie. Nie dokuczajcie mi, ja tu muszę fajerwerki porozstawiać i uciekać szybciutko. Boże, jaka akcja komandowska, nie spodziewałem się. Ostatnio jak tutaj byłem, a byłem tutaj na plejce, to była masakra, tu się przeżyć nie dało. Fajerwerki, boom, jak się oddalę, to wybuchną. Tak, mam rację? Jeszcze to. Ja tu będę robił później zadania, a teraz sobie to rozwalam. Szacunek, co jakoś pokazaliśmy, że dominujemy? Światła i hałas odstraszają wszystkie zombie. Ja wolę wrócić do chaty. Cokolwiek się miało wydarzyć. Cokolwiek się tu dzieje, dlaczego mnie przenieśliście? Tamten gościu. Pytanie, muszę w ciebie dobrze celować. Chodź tu! Czekaj, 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 czekaj. Chodź tu, żeby cię przyatakować. Come on! Dokładnie, jeszcze raz. One more time. Dyskotekowy zombie już jest po tobie.
Dawaj. Jest zaliczone. Okej. Mogę teraz zapauzować? Bo muszę zajść do drzwi, bo wołają mnie. Najwyżej zginę. Zadanie wykonane, gratuluję. Muszę śmigać do drzwi. Dobra, jestem. Słuchajcie, wiecie co? Tak sobie myślę, że mam te 7... A, nie mam. <clears throat> Idę do Divbota, zobaczę, co on chce. Ale też przy okazji... Divbot join us. Dobra, potem. Najpierw Divbot do końca, a później zombie. <clears throat> Udowadniasz Divbotowi 3000, że potrafisz robić tosty. Błąd tosta. Udowadniasz, że dasz się zrobić tosta. Aha, robisz postępy. Otrzymujesz odznakę, sprawdzanie odznaki, odznakę uprzejmości. Okej, i mamy nagrodę za ciężką pracę. W sensie to już nie jest zadanie. Kule portali. Umieść je w dowolnym miejscu godnym podtrzymania kuli portali. Na przykład na kulowym piedestale. Kto wie, co się wydarzy. Macha palcami w powietrzu. Kule są świetne. Dobra, zróbmy to. Gdzie jest ten cel? Pokaż. Otwórz portal w toku. No jestem bardzo ciekaw, co się wydarzy. Ale to jest tak ogólnie dla wszystkich roślin, nie tylko dla... Tak, dla wszystkich roślin. Ja myślałem, że jak na przykład kaktusem idę, to tylko dla kaktusa coś. A to jest jakiś portal. Dobra, come on. Ha, którykolwiek chce. Ten. Okej. Próba. Kurczę, na farmie wylądowałem, zobaczcie tylko. Chyba fajniej, po prostu nie mogłem wybrać. Jeszcze lepiej by było, gdybym mógł tym wystartować. Mogę? No dobra, podsumowując, tak trafiliśmy do tego kukurydza. Otworzył się ten portal, mogę sobie tutaj do niego śmigać i powiedzcie mi tylko, że on będzie dawał kolejne zadania. Agent specjalny Kukurydz, dowódca eskadry powietrznej Liść. Witaj w Kolba, kwaterze operacji lotniczych botanicznych awiatorów. W miejscu, w którym obecnie stoisz, wyszkoliliśmy wiele elitarnych oddziałów do walki z zombie. Do tego z dumą przestrzegamy tradycji wtorkowych tacosów, teraz również w soboty. Chcesz walczyć? Chcesz zwyciężać? Tak jest.
Kolejne zadania. Po prostu kolejne zadania. Udaj się do fabryki ZTEX, zdobądź informacje i zlokalizuj tajne trasy transportu soku atomowego. To jest wypas. Pytanie, czy wtedy, gdy to wykonam, dostanę kolejne kulki portali i będę miał kolejne zadania. Mówiłem już wam, że tego tu jest multum i jest tego sporo. I jest tego tyle, że będziemy mieli zajęcie na bardzo wiele odcinków. Kto się cieszy? To zostawcie łapę i zapraszam was na kolejny odcinek. Miłego dnia, cześć!